Jeżeli jesteś agentem nieruchomości, to dobrze trafiłeś. Mam coś, co powinno Ci się spodobać. Otóż Szybko.pl planuje przeprowadzenie serii szkoleń w całej Polsce. Czego będą dotyczyć szkolenia? Przede wszystkim fotografowania oraz copywritingu nieruchomości. Dzięki temu dowiesz się, jak zrobić idealne ogłoszenie, zarówno od strony wizualnej, jak też tekstowej, po prostu ogłoszenie, które przyciągnie każdego odbiorcę. Szkolenie będę prowadził ja, Dawid Kosiński. Od wielu lat zajmuję się nowymi technologiami i doskonale wiem, jakie rozwiązania są potrzebne zwykłym ludziom. Dlatego nie będę Wam opowiadał o najdroższych komputerach, nie będę Wam opowiadał o najdroższych aparatach. Zamiast tego pokażę Wam, jak robić zdjęcia smartfonem. Między innymi jaki smartfon kupić do fotografowania mieszkania, z którego aparatu skorzystać, żeby najlepiej sfotografować mieszkanie, bo nowe smartfony mają już po kilka aparatów. A oprócz tego powiem Wam o tym, jak składować zdjęcia w chmurze po to, żeby mieć je zawsze przy sobie. Zarówno na komputerze, na smartfonie, na tablecie, na każdym innym urządzeniu. Jeżeli zaś chodzi o copywriting, to też się dowiesz wielu ciekawych rzeczy, ponieważ pokażemy, jak przygotować ogłoszenie idealnie dostosowane do miejsca, w którym się znajduje, no bo ogłoszenie znajdujące się w mediach społecznościowych, ogłoszenie znajdujące się na własnej stronie oraz ogłoszenie znajdujące się w serwisie ogłoszeniowym to są zupełnie różne rodzaje ogłoszeń i muszą być przygotowane w inny sposób. Ale to nie wszystko, ponieważ dowiesz się także, jak przygotować idealny mail do klienta, a także jak przygotować nośniki reklamowe także w świecie realnym. Mówię tu oczywiście o szyldach, ulotkach itd. Więc jeżeli chcesz wziąć udział w takim szkoleniu, chcesz się dowiedzieć, jak zrobić idealne zdjęcie, napisać idealne ogłoszenie i wiele, wiele więcej, no to co tu dużo mówić, zapraszam. Wszelkie szczegóły dotyczące szkoleń znajdziesz w opisie pod tym filmem. Do zobaczenia.